Zapraszamy serdecznie na najnowszy film nieco mało znanego belgijskiego reżysera Fabrice'a Duvelsa, film zatytułowany Operacja Maldoror. Jest to świetny, naprawdę wstrząsający kryminał, thriller, którego scenariusz został napisany w oparciu o słynną, chyba najsłynniejszą i najbardziej skandaliczną aferę kryminalną współczesnej Belgii, której przewodził niejaki Marc Dutroux. Ten człowiek jeszcze żyje, został skazany na dożywocie. Jeżeli Państwo pamiętają końcówkę lat 90. i początek lat 2000, to wtedy było dość głośno o porwaniach dziewczynek, o tym, że część z tych ofiar Marca Dutroux była nawet zakopywana żywcem. Sprawa była na ustach wszystkich dziennikarzy, nie tylko w Europie, ale również za oceanem. CNN zrobił specjalny materiał na ten temat. No i film rekonstruuje po prostu tamte wydarzenia, pokazuje indolencję służb mundurowych, poziom korupcji, która zżerała ówczesną Belgię i taką niezdrową rywalizację między służbami mundurowymi, która zadecydowała o tym, czy też była przyczyną tego, że Marc Dutroux przez wiele, wiele lat swojego życia i swojego procederu był praktycznie rzecz biorąc bezkarny. Oczywiście w tle ukryta jest dość wyraźna sugestia o tym, że ta szajka była tak rozbudowana, że obejmowała również szereg ludzi dość wysoko sytuowanych, jeśli chodzi o struktury rządzące Belgii. No ale już więcej nie będę zdradzał, ponieważ zobaczą to Państwo na filmie. Świetnie zrealizowany czarny kryminał z bardzo interesującym podejściem do sposobu filmowania, bo to nie jest kino akcji w rozumieniu kina gatunku, ale tego amerykańskiego, gdzie jesteśmy świadkami zwartej, potoczystej akcji, takiego ciągłego budowania napięcia. Tutaj mamy europejską odmianę czarnego kina, a więc bliżej, rzekłbym, realistycznego wymiaru, w jakim funkcjonują służby mundurowe, zwłaszcza te belgijskie. Brudne kadry, w niczym nie przypominające pięknej Belgii przecież. Jesteśmy w ogóle w Charleroi, to jest taki rejon dość, rzekłbym, nieco mniej zaawansowany, jeśli chodzi o rozwój ekonomiczny niż Bruksela, więc to też pokazuje taką ciemną stronę Beneluxu i to wszystko zostało wypunktowane przez reżysera ze świetnym aktorstwem, takich mało opatrzonych aktorów belgijskich, francuskich, więc to wszystko daje odczucie takiej świeżości, bo sam gatunek sam w sobie, ten gatunek nie jest niczym nowym, ale tutaj zostało powiedziane w sposób, który rzeczywiście zasługuje na uwagę i który wnosi do tego tego gatunku filmowego, do tej stylistyki coś świeżego, co na pewno nie umknie uwadze miłośników ambitniejszego kina, dlatego też serdecznie Państwa zapraszam w środę. Akcja Maldoror, Fabrice Dieveldt.
Moi, je suis toujours des nuits avec leur chuchotement dans la tête. Il est où? T'es un flic. Tu peux rien en faire.